Cześć! Właśnie stoimy przed naszą szkołą Akademią Rzemiosła i Przedsiębiorczości przy Politechnice Opolskiej. W skład naszej szkoły wchodzi pięcioletnie technikum, trzyletnia szkoła branżowa pierwszego stopnia oraz szkoła policealna dla dorosłych. Jakubie, ile minut idzie się z naszej szkoły na dworzec?
No około 5 minut.
A ile idzie się na rynek?
No 10 minut.
A do Solarisa?
8 minut.
Zapraszamy do naszej szkoły.
Tutaj naprzeciwko mamy salę informatyczną. Tutaj oczywiście jest zaposażona w laptopy i komputery. Tutaj mamy salę fryzjerską. Tutaj uczymy się podstawowych rzeczy fryzjerstwa. Tutaj jest gabinet dyrektora. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Tutaj, jak widać, nie mamy szkoły dywanów, ale to mamy kafelki, czyli że nasz dyrektor nie jest groźny. Zapraszamy do naszej szkoły.
Więc zapraszamy do naszej szkoły.
Tutaj jest sala samorządu uczniowskiego. Cześć Wam! Tutaj możemy sobie zrobić kawę lub herbatę na przerwie, lub też podgrzać w mikrofalówce jedzenie. I tutaj, jak widać, czytamy sobie książki lub też możemy sobie pożyczyć książkę, którą chcemy przeczytać. Tutaj naprzeciwko mamy salę matematyczną.